Skandal w polskim więziennictwie. Były zastępca dyrektora Zakładu Karnego w Tarnowie usłyszał zarzuty korupcyjne. Miał przyjąć łapówkę w zamian za zdjęcie statusu więźnia niebezpiecznego osadzonemu gangsterowi z Jude Gangu. Master, lider chuliganów Cracovii, siedział za przemyt piętnastu ton zioła, wartego ponad czterysta milionów złotych. Oskarżenia wobec byłego zastępcy dyrektora więzienia w Tarnowie wstrząsnęły opinią publiczną i ujawniły kulisy przestępczych układów przenikających mury zakładów karnych. Mężczyzna, który przez lata pełnił funkcję wysokiego rangą urzędnika w placówce penitencjarnej, miał wykorzystać swoje stanowisko, aby za łapówkę zmienić status jednego z więźniów. W zamian za sumę pięciu tysięcy złotych zgodził się usunąć oznaczenie N przy nazwisku osadzonego, co w systemie więziennym oznaczało osobę stwarzającą poważne zagrożenie i wymagającą specjalnego nadzoru. Sprawa nabrała szczególnego rozgłosu, ponieważ więźniem, któremu niespodziewanie złagodzono status, był nie kto inny jak lider agresywnych kibiców Cracovii, znany pod pseudonimem Master. Mężczyzna trafił za kratki w związku z głośnym śledztwem dotyczącym gigantycznego przemytu środków odurzających. Władze podejrzewały, że stał na czele grupy przestępczej odpowiedzialnej za sprowadzenie do Polski ogromnych ilości suszu konopi oraz produkcję i dystrybucję amfy. Potwierdzenie zarzutów wobec byłego zastępcy dyrektora więzienia nadeszło z najwyższych szczebli prokuratury. Prokurator reprezentująca dział prasowy Prokuratury Krajowej w oficjalnym komunikacie wskazała, że mężczyzna został zatrzymany pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na polecenie śledczych. Postawiono mu zarzut z artykułu dwieście dwadzieścia osiem paragraf trzy Kodeksu Karnego, dotyczący przyjęcia korzyści majątkowej w zamian za decyzję niezgodną z obowiązującymi procedurami. Prokuratura nie miała wątpliwości, że podjęte przez niego działania miały umożliwić Masterowi łatwiejsze funkcjonowanie w więzieniu i zmniejszenie kontroli nad jego codziennym zachowaniem. Kibic, którego dotyczyła sprawa, wpadł w ręce policji w ramach szeroko zakrojonego śledztwa, które zakończyło się rozbiciem jednej z najprężniej działających grup przemytniczych w kraju. Służby specjalne od lat rozpracowywały siatkę, która przez ponad trzy lata sprowadzała do Polski środki odurzające z Europy Zachodniej, a jednocześnie zajmowała się produkcją syntetycznych substancji odurzających rozprowadzanych poza granice kraju. Kulminacja działań operacyjnych nastąpiła w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy policjanci Centralnego Biura Śledczego wspólnie z funkcjonariuszami Karpackiego Oddziału Straży Granicznej przy wsparciu Europolu oraz nadzorze Prokuratury Krajowej przeprowadzili skoordynowaną akcję wymierzoną w członków narkotykowego syndykatu. Zatrzymano wówczas siedemnaście osób, z których większość miała powiązania ze środowiskiem stadionowych chuliganów. Grupa przestępcza, do której należał Master, działała od dwa tysiące piętnastego roku, nieprzerwanie rozwijając swoje operacje i rozbudowując kanały przerzutowe. Działalność organizacji była imponująca pod względem skali. Śledczy oszacowali, że tylko w ciągu półtora roku jej członkowie przemycili na teren Polski ponad piętnaście ton konopi.
Substancje podróżowały w obu kierunkach, podczas gdy z Europy Zachodniej sprowadzano wysokiej jakości susz, w drugą stronę wysyłano syntetyczne środki odurzające produkowane w podziemnych laboratoriach rozsianych po kraju. Według zebranych dowodów, grupa przeprowadziła co najmniej sto pięćdziesiąt transakcji wewnątrzwspólnotowych, które skutkowały wprowadzeniem na polski rynek substancji wartych setki milionów złotych. Przemytnicy nie ograniczali się jedynie do importu konopi. Jak wcześniej wspomniano, istotnym źródłem ich dochodu była również produkcja amfy. Służby odkryły, że gang wytworzył i rozprowadził ponad trzysta kilogramów tej substancji, którą następnie sprzedawano na czarnym rynku. Policja, analizując dokumentację finansową zatrzymanych, była w stanie określić, że handel przynosił im kolosalne zyski, pozwalając na prowadzenie wystawnego życia i inwestowanie w kolejne przestępcze przedsięwzięcia. Sprawa byłego zastępcy dyrektora zakładu karnego ukazała, jak głęboko struktury korupcyjne sięgały w polskim systemie penitencjarnym. Fakt, że funkcjonariusz państwowy był gotów przyjąć łapówkę w zamian za złagodzenie warunków odbywania kary osobie oskarżonej o udział w narkotykowym imperium, wywołał społeczne oburzenie. Śledczy badają, czy jego działanie było jednorazowym incydentem, czy może częścią większego procederu, w którym podobne decyzje zapadały wielokrotnie w zamian za pieniądze lub inne korzyści. W toku śledztwa prowadzonego przeciwko przestępczej organizacji zajmującej się masowym przemytem, kluczowe okazały się zeznania jednego z zatrzymanych liderów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w ręce policji wpadli dwaj przywódcy grupy. Znany w środowisku kibicowskim Master, który uchodził za nieformalnego lidera chuliganów związanych z klubem piłkarskim Cracovia, oraz Marek Esz, działający pod pseudonimem Szafka. Obaj zostali osadzeni w zakładzie karnym w Tarnowie, gdzie oczekiwali na proces w warunkach tymczasowego aresztowania. Sytuacja Mastera od samego początku była bardziej skomplikowana. Władze więzienne uznały go za więźnia szczególnie niebezpiecznego, co oznaczało, że trafił do celi o podwyższonym rygorze, podlegał ścisłej kontroli, miał ograniczony dostęp do innych osadzonych i znajdował się pod stałą obserwacją. Dla osób przyzwyczajonych do życia na wolności, gdzie pieniądze, układy i reputacja zapewniały bezpieczeństwo i wygodę, warunki takiego uwięzienia były wyjątkowo uciążliwe. Izolacja, ograniczony kontakt ze światem zewnętrznym, brak przywilejów i ciągłe restrykcje sprawiały, że Master zaczął odczuwać ciężar sytuacji, w jakiej się znalazł. Pomimo to stanowczo odrzucał wszystkie oskarżenia o udział w przemycie i sprzedaży zakazanych substancji, niezmiennie twierdząc, że jest niewinny. Tymczasem Szafka podjął zupełnie inną strategię. Po kilku miesiącach spędzonych w areszcie, w maju dwa tysiące dwudziestego roku zdecydował się na współpracę z organami ścigania. Złożył obszerne zeznania, w których przedstawił mechanizmy działania grupy, jej struktury i osoby zaangażowane w przestępczy proceder. W zamian za ujawnienie kluczowych informacji uzyskał status małego świadka koronnego, co oznaczało, że w oczach prokuratury stał się cennym informatorem, a jego własna odpowiedzialność karna mogła zostać znacząco złagodzona. W jednej z pierwszych rozmów z prokuratorem, której treść za zgodą Sądu Okręgowego w Krakowie poznali dziennikarze śledczy, Szafka podzielił się niepokojącymi informacjami dotyczącymi więzienia w Tarnowie. Twierdził, że wśród funkcjonariuszy zakładu karnego znajdowała się osoba, która posiadała kontrolę nad ich ruchami i mogła informować innych o planowanych działaniach śledczych. Nie znał jednak tożsamości tej osoby. Nie był w stanie określić, czy chodziło o strażnika, wychowawcę, czy kogoś z administracji. Wspomniał również, że Master również zdawał sobie sprawę z istnienia takiego informatora. Jego podejrzenia wskazywały na to, że ktoś wewnątrz więzienia mógł przekazywać na zewnątrz informacje na temat tego, kiedy i dokąd któryś z osadzonych był przewożony, co mogło mieć poważne konsekwencje dla przebiegu śledztwa. Z biegiem czasu Szafka zaczął zdradzać coraz więcej szczegółów dotyczących jego rozmów z Masterem. Okazało się, że mimo rygorystycznych zasad izolacji obaj mężczyźni znaleźli sposób na komunikację. Cela Mastera znajdowała się tuż obok pomieszczenia z prysznicami, co umożliwiało prowadzenie rozmów podczas codziennych wizyt w łaźni. Teoretycznie więźniowie tacy jak oni nie powinni mieć żadnej możliwości wymiany informacji, jednak układ pomieszczeń w zakładzie karnym pozwalał im na porozumiewanie się w sposób, którego strażnicy najwyraźniej nie byli w stanie w pełni kontrolować. Takie rozmowy mogły mieć kluczowe znaczenie dla strategii obrony Mastera, który mimo coraz gorszej sytuacji konsekwentnie odrzucał propozycję współpracy ze śledczymi. Dla Mastera decyzja Szafki o współpracy z prokuraturą mogła być ciosem. W środowisku przestępczym nikt nie cenił bardziej niż lojalności, a zdrada była postrzegana jako jedno z największych przewinień. Osoby, które decydowały się na taki krok, często kończyły w znacznie gorszej sytuacji niż gdyby milczały do końca. Choć formalnie Szafka zapewnił sobie lepsze traktowanie ze strony wymiaru sprawiedliwości, to wśród dawnych znajomych mogło to oznaczać wyrok skazujący go na życie w ciągłym ukryciu. Z kolei dla Mastera oznaczało to rosnące zagrożenie. Nie wiedział, jakie jeszcze informacje Szafka mógł przekazać prokuraturze i w jakim stopniu mogły one pogrążyć jego samego. Choć obaj mężczyźni znajdowali się w tej samej placówce penitencjarnej, ich losy zaczynały się diametralnie różnić. Jeden próbował zachować milczenie i przetrwać w warunkach coraz większej presji, drugi z kolei postanowił wykorzystać sytuację, by ratować siebie kosztem dawnych wspólników. Po upływie kolejnych miesięcy śledztwo nabierało tempa, a złożone przez Szafkę zeznania przyniosły pierwsze konkretne rezultaty. Ich efektem było zatrzymanie w Hiszpanii Pawła F., znanego w przestępczym półświatku pod pseudonimem Karzeł. Ten mężczyzna, który w przeszłości pracował jako nauczyciel wychowania fizycznego, od dłuższego czasu pełnił rolę rezydenta grupy przemytników w rejonie Alicante. Jego zadaniem było koordynowanie transportów środków odurzających, utrzymywanie kontaktów z lokalnymi dostawcami oraz organizowanie bezpiecznych tras przerzutowych. Po zatrzymaniu Karzeł został przewieziony do Polski, gdzie niemal natychmiast podjął decyzję o współpracy z organami ścigania. W jego przypadku nie było mowy o lojalności wobec dawnego środowiska.
Wiedział, że pozostając w zmowie z byłymi wspólnikami ryzykował surowy wyrok, a perspektywa złagodzenia kary okazała się dla niego wystarczająco kusząca, by zdradzić układ, którego był częścią. Paweł F. w swoich zeznaniach potwierdził informacje uzyskane od Szafki. Opowiedział o tym, jak w tarnowskim zakładzie karnym funkcjonowała osoba, którą określał mianem dyrektora placówki. Według niego to właśnie ten człowiek, w zamian za łapówkę w wysokości pięciu tysięcy złotych, miał podjąć decyzję o zdjęciu statusu więźnia niebezpiecznego liderowi stadionowych chuliganów, Masterowi. Takie posunięcie diametralnie zmieniało sytuację osadzonego. Oznaczało nie tylko koniec przebywania w izolatce i reżimu ograniczonego kontaktu ze światem zewnętrznym, ale także większą swobodę poruszania się po więzieniu i łatwiejszy dostęp do innych osadzonych. Decyzja ta, choć na pierwszy rzut oka wydawała się rutynowym działaniem administracyjnym, miała istotne konsekwencje dla całej grupy przestępczej. Według zeznań Karła kwota pięciu tysięcy złotych została przekazana przez osobę znaną w środowisku sportowym, celebryckim oraz w kręgach związanych z walkami M M A. Człowiek ten działający pod pseudonimem Zegarek miał dysponować szerokimi kontaktami zarówno w półświatku, jak i wśród ludzi z pierwszych stron gazet. Dobrze znał reguły rządzące zarówno światem przestępczym, jak i tym, co działo się na legalnych arenach sportowych. Jego powiązania sprawiały, że był idealnym pośrednikiem do załatwiania spraw, których nie można było rozwiązać oficjalnymi drogami. Dziennikarskie śledztwo wykazało, że zeznania Pawła F. nie były bezpodstawne. Potwierdziły je materiały uzyskane dzięki analizie rozmów prowadzonych przez członków grupy na specjalnych, zaszyfrowanych czatach. Jedną z aplikacji, z których korzystali przestępcy, był EncroChat, system komunikacji stworzony z myślą o zapewnieniu pełnej anonimowości i odporności na działania służb ścigania. Był to środek porozumiewania się, który gwarantował bezpieczeństwo, a przynajmniej tak sądzili ci, którzy z niego korzystali. Członkowie gangu byli na tyle pewni niezawodności systemu, że nie kryli się w rozmowach ze swoimi planami, rozkazami i potwierdzeniami wykonania działań. W wiadomościach wymienianych między Karłem, Zegarkiem i innymi osobami pojawiały się konkretne informacje dotyczące działań w więzieniu, planowanych transportów substancji oraz podziału środków finansowych. Przez długi czas nikt z przestępczego świata nie zdawał sobie sprawy, że ich sekretna aplikacja nie jest już tak bezpieczna, jakim się wydawało. W dwa tysiące dziewiętnastym roku francuska żandarmeria we współpracy z belgijskimi służbami przeprowadziła zakrojoną na szeroką skalę operację, której celem było uzyskanie dostępu do systemu EncroChat. Po uzyskaniu dostępu do serwerów, służby zaczęły przejmować ogromne ilości wiadomości wymienianych przez członków przestępczych organizacji na całym świecie. Operacja ta do dziś jest owiana tajemnicą, a jej szczegóły pozostają ściśle strzeżone jako informacja państwowa. Jednak francuskie władze podzieliły się zebranymi dowodami z prokuraturą krajową w Polsce, co dało śledczym nowe narzędzie do rozpracowywania struktur przestępczych. Jednym z pierwszych efektów tej współpracy było zatrzymanie Marka Z., który na szyfrowanych czatach otwarcie przechwalał się wręczeniem łapówki.
Nie próbował stosować skomplikowanych kodów, ani ukrywać rzeczywistego znaczenia swoich słów. Prawdopodobnie był przekonany, że rozmowy te nigdy nie trafią w ręce służb, a jego działania pozostaną niewykryte. To jednak okazało się tragicznym błędem w kalkulacji. Ostatnią osobą zatrzymaną w ramach tej części śledztwa był były zastępca dyrektora Zakładu Karnego w Tarnowie, emerytowany pułkownik służby więziennej. Mężczyzna, którego podejrzewano o przyjęcie łapówki w zamian za usunięcie mastera z listy więźniów szczególnie niebezpiecznych, od początku zaprzeczał jakimkolwiek oskarżeniom. Po przedstawieniu mu zarzutów został jednak zwolniony z aresztu. Jego los pozostawał niepewny, a śledczy nadal badali, czy jego działania były incydentem, czy też częścią większego systemu korupcyjnego działającego w polskich więzieniach. Sprawa zataczała coraz szersze kręgi, a kolejne zatrzymania ujawniały, jak głęboko sięgały wpływy przestępczej organizacji. Powiązania między światem sportu, celebrytów, więziennictwem i półświatkiem były bardziej skomplikowane, niż początkowo sądzono. Na jaw wychodziły coraz to nowe fakty, które wskazywały, że władza i pieniądze potrafią otwierać wiele drzwi.